Niech będzie pochwalony Chrystus i Maryja, Królowa Nieba i Ziemi, najwspanialsza nauczycielka miłości. Duchu Święty, zstąp nas z całą mocą, dopomóż. Jesteśmy wszyscy na wojnie. No, można powiedzieć, nie tak straszne jak na Ukrainie czy w Izraelu, ale jesteśmy na wojnie. Na wojnie ze złem, z szatanem i bez pomocy Boga nie mamy szans jej wygrania. Ktoś, kto jest daleko, ma ogromny kłopot. Także lepiej być blisko. Lepiej korzystać z pomocy świętego Michała Archanioła i wszystkich aniołów z pomocy w walce ze złem. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus też upadała, święta. Też upadała. Ale ona postanowiła się tym całkowicie nie przejmować. Tak jak ja kojarzę, <laughs> tak ja kojarzę jej nauki. Może nie do końca dobrze ją zrozumiałem, ale to tak mi się wydaje, że ona mówiła. Że jak upadamy, to większość z ludzi, no, denerwuje się. No. Znowu upadłem. Przykro nam. Tracimy pokój ducha. A święta Teresa coś tak kojarzę, że mówi tak. A ja jestem cały czas z Panem Jezusem, mówi święta Teresa. I nie dam sobie odebrać tej radości i spokoju. Upadłam, będę się starała podnieść, podnoszę się, a wewnętrznej radości i spokoju nie tracę. Staram się nie tracić. No, ona była święta, mistrzyni, to może się tak łatwo udawało. A u nas to jest taka pycha. Staramy się nie upadać, znaczy takie mamy podejście, znaczy no nie wszyscy oczywiście, ale niektórzy <laughs> starają się nie upadać, a tu znowu bęc. No i <laughs> człowiek się denerwuje, no jak to? Starałem się, starałem, a tu znowu gleba. Ale ten pomysł świętej Teresy jest genialny. No dobra, upadamy, wiemy, że tak jest i niestety podejrzewamy, że taki będzie.
A postarać się tego Bożego pokoju nie tracić. To piękne słowo Pana Jezusa do żołnierza, który mówi: ja ci mogę dać pokój. No a żołnierz mówi: no jak? Facet był cały w bliznach, prawdziwy żołnierz. Mówi: ja jestem żołnierzem i cały czas wojuję. A Pan Jezus mówi: ja ci mogę dać taki pokój, który będziesz miał nawet na wojnie. No i to jest dopiero prezent. Jako że my wszyscy na wojnie jesteśmy, to warto poprosić Pana Jezusa o taki spokój. Taki spokój, który nawet na wojnie będziemy mieli, na której wszyscy jesteśmy. Jedni to zauważają, inni nie. A wróg jest straszny, okrutny, niesłychanie silny. I szatańska zasadzka polega na tym, że w dawnych czasach on się ludziom pokazywał. Ludzie zauważali go, a dzisiaj większość ludzi uważa, że szatana nie ma, że to zupełnie inny wymysł. Tak jak z wojskiem. W dawnych czasach żołnierze ubierali się kolorowo, elegancko. Zrobienie takiego munduru żołnierzowi kosztowało sporo pieniędzy. Taką wielkie czapki mieli, żeby być więksi, żeby ich lepiej było widać. I oni swoim strojem straszyli przeciwnika. Pokazywali, że my jesteśmy bogaci, my mamy dłuższe bagnety. A dzisiaj nie. Dzisiaj żołnierze się chowają, mają specjalnie maskujące mundury, niektóre super maskujące i starają się być niewidoczni dla swoich wrogów, ponieważ wtedy są bardziej niebezpieczni. No i szatan przyjął dokładnie taką samą technikę dzisiaj. Dzisiaj szatan stara się przekonać ludzi, że nie istnieje, że go nie ma, że to wymysł średniowiecza, że to tylko matoły i głupki w takich rzeczach myślą. <laughs> Wczoraj od tych pań, które mnie napadły duchowo, <laughs> też takie rzeczy słyszałem. No jak to inteligentny człowiek może wierzyć w diabła? A ja sobie myślę, no jak inteligentny człowiek może tego nie widzieć? No bo weźmy takiego człowieka, co pali papierosy. Większość z nich nie chce. Większość z nich rzuca. Jakby to powiedzieć, codziennie. A następnego dnia znowu palą. Nie chcą, bo no na każdej paczce pisze, że to rak, że to tragedia, że tam takie zdjęcia makabryczne są, że samo chwycenie za tą paczkę to już powinno człowieka tak oszołomić. Ale nie.
Człowiek dalej pali. I ta przyjemność palenia, wciąganie smrodu do płuc, żeby jeszcze do buzi, ale nie, nie, do płuc. Tak zaciągnąć takim smrodem. <laughs> Ja pierniczę, to takie diabelstwo jest, że no niewyobrażalne. Niewyobrażalne. A człowiek mówi, jaka to radość, radość taka poczuć smród w buzi. Kurwa. Dobrze, że oni nie jedzą tego, co w toalecie spływa. No ludzie. Masakra. No tak samo jak z tymi tatuażami. No. Jest jakaś sobie fajna babka albo fajny facet. I on sobie myśli, trzeba zrobić sobie różyczkę. Albo odpierniczyć jakieś drzewko. <laughs> Albo inny debilizm. No ludzie. Tak jeden z fajnych amerykańskich aktorów pyta, czy ma tatuaże. Mówi, nie no, Ferrari nie musi się reklamować. <laughs> Ferrari się nie reklamuje. <laughs> Ale przez myśl mi nie może przejść, w jaki sposób można sobie zrobić tatuaż. W dawnych czasach to ludzie w więzieniach albo głupi marynarze jakąś kotwiczkę sobie robili. A dzisiaj kolorowe tatuaże. I jeszcze są dumni, że je mają. No ludzie. Ja ci albo sobie walnąć jakieś narkotyki, żeby zapomnieć, sparaliżować się i umrzeć w rynsztoku. No, tak sobie szatan walczy z ludźmi. Widać to na każdym kroku. Z każdym z nas. Ja tatuaży nie mam, nie piję, nie palę. Piję trochę. <laughs> Lubię. Co niektóre wina bardzo lubię. A ostatnio odkryłem polskie. <laughs> Niesamowite. Zobaczyłem wino z czarnego bzu. Polskie. Rewelacyjne. Pan Jezus przemienił wodę w wino w Kanie Galilejskiej. Fantastyczne wino. Ja tego wina nie próbowałem, ale ten starosta weselny powiedział, że najlepsze, jakie do tej pory pił. <laughs> Niebiańskie wino. A to polskie rewelacja <laughs> z czarnego bzu. Podobno jeszcze do tego zdrowe. Niesamowite to wszystko jest. Szatan z nami walczy, a wielu ludzi tego nie zauważa, nawet inteligentnych. Ja tutaj kręcę czasami takie przepiękne owady, które <laughs> mają przepięknie pomalowane odwłoki. Lepiej niż my sami.
Jak się patrzy na taką ważkę, taką prześliczną, taką, która ma tak piękny kolor, że nawet najlepsze samochody nie są tak pomalowane. <laughs> Z takimi metalikami nie jeżdżą. No to widać, że one same sobie tego nie pomalowały. Takie ważki tutaj latają w 10 różnych kolorach. Prześlicznych. To ci coś, co tam mieszają tą farbę, to do tej pory nie wiedzą, jak to zrobić. <laughs> A tyle tysięcy lat minęło i dalej nie wiedzą, jak to zrobić. A one wiedzą. <laughs> Do szkoły nie chodzą. Bóg je tak pomalował. No widać potęgę Boga w każdym listku, w każdym kwiatku. To jest takie piękne. Taka lilia wodna. No też to raj na ziemi. I nie zobaczyć w tym Boga, no to kłopot. No ale tak to jest. Każdy ma wolną wolę, dopóki jej nie odda. Zachęcam oddania wolnej woli Panu Bogu. To jest jedyny sposób do wejścia do nieba. Duchu Święty, oświeć nas, pomóż nam we wszystkim. Matko Przeczysta, naucz nas kochać Pana Jezusa Twoją miłością, Twoimi cnotami.